Cześć, dzisiaj propozycja szybkiego obiadu. Tu już mi się podsmaża na oliwie z oliwek tofu z... Ono było z jakimś dodatkiem bazylii bodajże. I z cukinią. Już jest prawie gotowe, także zaraz nałożę. A oprócz tego sobie chcę zrobić makaron. To jest akurat z ciecierzycy. Z mleczkiem kokosowym. On już jest właśnie zagrzany, ugotowałam, odcedziłam wodę. Także chcę tutaj go zamieszać. Tak, powinnam to zrobić łyżką. Curry mi się skończyło, ale sobie je podmienię na ostrą paprykę. Imbir. Tam możecie dać oczywiście ulubione przyprawy. I dam znowu na palnik, żeby zredukować ilość płynu. Kiedy tofu z cukinią już jest gotowe, jeszcze dodaję sobie pomidorów suszonych. Tu już sobie nałożyłam. Oczywiście możecie to zrobić na zwykłym talerzu płaskim, ale troszeczkę za dużo mi tego mleczka kokosowego wyszło, więc gdzieś tam tak mi było wygodniej. Jeżeli lubisz tego typu szybkie, proste i zdrowe przepisy, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i zapoznaj się z pozostałymi filmami na moim kanale. Dziękuję za oglądanie i życzę smacznego.